Cześć widzowie, z tej strony Verot. E, Dzisiaj nagrywam odcinek z Hello Neighbor i mam przygotowane dwa mody: A I Foxy i A I Fredbear Runaway. E, tak, zacznijmy od Fredbeara i zacznijmy od aktu pierwszego i przejdźmy sobie akt pierwszy z Fredbearem, a potem jeszcze yy, ten spróbujemy przejść yy, w akt pierwszy z Foxym, a potem Foxym Nightmare. O nie, nie, nie. No, no i tak się zapowiada ta gierka. Już, już pierwszy ten już mnie złapał Fredbear. No to tak, może wejdźmy do domu Fred, Fredbeara się z nim przywitać. Aha. A! Jezus. Co to było, widzowie? Jezu, ja się tego nie spodziewałem. No, to i to. I tam wybijemy okno. Nie udało się. To weźmy jeszcze to. O i wejdźmy sobie na górne piętro tylko. Fredbear, nie! Nie! Um.
Hej.
Hej. Hej. Hej, Fredbear. Fredbear się, się glitchuje, ja się go boję, serio, widzowie. Strasznie. Jezus! Nie, nie, e, e, Fredbear. Szuka nas tam, czy nas nie ma. Okej, widzowie. Namyśliłem się, co teraz mamy zrobić. I mamy po prostu sobie wejść tutaj dalej, w dalszym ciągu, tak jak mówiłem. Tutaj teraz wejdziemy. Tutaj wejdziemy. Tutaj wejdziemy. Ej, no! Ej, nie! Co się właśnie stało? Jakiego ja mam farta, nie widzowie? Żeby takie coś się odwaliło, to naprawdę trzeba mieć farta. Farta godnego mnie. Tamten sprawdzę ciągle, gdzie ja jestem.
Hej.
Hej. Fredbear.
Ła! <laughs> Dobra, to jest genialne. E, o nie! Fredbear, nie! Nie! Jezus! Nie no, Fredbear! Ej, ej yo, ej yo, ej yo, ej yo. Dobra, wycofam się do swojego domu.
Hey.
<laughs> W ogóle jeszcze tego domu nawet nie sprawdzałem nigdy. The Family. Fredbear? Okej. Nie. Okej. Fredbear, co ci się dzieje? Co to w ogóle robi? Jakiś useless kupsko. Okej, to... To już jest nam niepotrzebne. To jest klucz do auta. Robimy taki drobny speedrun.
Hey.
Fredbear? Fredbear.
Hey. Hey.
Fredbear. Uuu! Yo. O, ej, dobra. <laughs> Jak przyszedł, kurde.
Hey.
Fredbear? Yo. Dobra, dobra, ta gra jest coraz straszniejsza i tak się bawię.
Jezus, jakie to jest straszne, no! Ta gra jest serio straszna. Bardzo. Jakaś zepsuta huśtawka. Eee, mogę od tyłu wejść, czy coś? Dajcie też znać, czy chcecie normalnego Hello Neighbor bez modów. O nie, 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 nie. Eee, tak. Otwórzmy może mu skrzynkę na listy. Eee, tak. Co mam robić? Mam teraz pójść po pudełko. Jedno tutaj. Drugie tutaj. Już trochę ogarnąłem tą grę, widzowie, przed, od, przed nagrywaniem odcinka. Czy uda mi się od razu złapać klucz, czy raczej nie? Nie, no tak, klucz trzeba ściągnąć. Ale łom wezmę, tutaj postawię na wszelki wypadek. I tak. Wejdę sobie oknem. O nie! Oj, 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 oj. On tam dalej jest? Aj! Oho, kas, ym, jakieś coś. Co to jest? Sąsiad? I co, idzie do auta jakiegoś? Co, i rusza. Co to? Auto mu się wywaliło. Okej, jesteśmy z powrotem. A! Jezus. Jezus. Czekaj.
Um, F, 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 F. O! Dobra, on poszedł tam sprawdzić. Ja sobie kupiłem tym sposobem czas. A, i teraz idę do góry. Um, tak, żebyście wiedzieli, widzowie, robię akt pierwszy, ale, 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 ale bez piwnicy. Piwnica jest bardziej ciężka i to może zrobię na osobny odcinek. Yy... A, tutaj jest ten klucz. Bonnie? Gitara Boniego. Czekajcie, widzowie. Ja zrobię tak, żeby on sobie poszedł do jego pokoju. A ja teraz otworzę sobie na szybko tutaj. Jest! Jaki speedrun, ty! Sprawdźmy, jak działa. Nie! Ej, dobra, on jest sto razy mocniejszy niż Fredbear. Hej. No hej, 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 hej. Otwórzmy skrzynkę.
What the dog doing?
Co się dzieje? Nie! Nie, kurde, gościu! O, kur... Jezus Maria, co to było? Uuu, uuu, shit. Hej. Uuu, uuu, uuu. Hmm, może zainteresujmy się przechodzeniem tej gry, a nie wołaniem tego sz- sznabaglaba.
O. Nie, nie! Jeszcze źle postawiłem śmietnik. Biorę nowy. Ha, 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 nie ma, nie ma, no nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma tak łatwo. Nie ma tak łatwo. Aha. U! No to fajnie, żem se uciekł, co? To będzie trudne. O. O! Holy shit. Ha, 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 no chodź tu. Nie wejdziesz tutaj, co? U. Zaska- zask- za- zachciało się skakać, co? Nie ma, nie ma. A! Szybko, szybko!
Ej.
He, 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 nie dorwiesz mnie, spaślaku. Chudzielcu. Uuu! Ua! Co to było? Foxy, jaki kaskader. U! Ty, no co to jest? Co to jest? Co to jest za gierka, no? Oh, shit! Holy shit. Faje, faje. Ajajaj.
Aha, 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 aha. I ty teraz nie wiesz, że ja jestem z tyłu, bo ty myślisz, że ja jestem ciągle z przodu, bo tam mnie z- wiele razy złapałeś. I ty tam będziesz teraz siedział, a ja będę siedział z tyłu. Łom na razie nie. Lockpick. A on w ogóle jeszcze nie rozwalił tych drzwi? Jeszcze nie, okej. Okay. Dobra. I tak. Oho, aha. No i przechodzimy ten akt pierwszy. Tylko ja myślę, że on tutaj zaraz wejdzie. Górą. Kurde. <laughs>
Hey.
Co to było?
Nie wiem, choć się domyślam.
Dobra. Jest! Dobra. Dzięki widzowie za oglądanie. Subskrybujcie kanał. Zachęcam do zrobienia tego. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa!